No, wygląda to w ten sposób. <laughs> Po miesiącu. Po miesiącu wracamy. Więc tak, czasu nie było, były ważniejsze rzeczy do roboty, to się to porzuciło. Ale wracamy, bo wracamy, bo, bo, bo blacha przyjedzie i
Dlaczego tak wyszło, to ja tego to nie wiem.
No tak wyszło. Gdzie nie był?
dobrze tam.
Zawsze można odciąć.
Nie, nie, nie można. To już się nie da, bo to przyspawane jest. To się nie da odciąć.
Wszystko się da. Jest kantówka, jest.
Nie, to, to jest mocno przyspawane. To naprawdę jest dobrze przyspawane. Tu się, tu się nie, nie, nie idzie tego odciąć. To, to, trzeba by był jakiś sprzęt porządny. Nie, to, to, to musi tak zostać. Musi.
A które drzwi dłuższe, a które krótsze robić?
Jak to? Oba są takie same. Tu nie ma, że są dłuższe.
One chyba spodem są podniesione trochę. Dlatego to tak wyszło.
Te są dłuższe na dole, a krótsze na górze, a te odwrotnie.
Dobra, znajdź, które chcesz, a które chcesz węższe. Bo jedne będą miały, zachodziły na drugie. Drugie, bo tu sto osiemdziesiąt gdzieś wyjdzie.
A na, a na dole będzie trzy centymetry.
No i żeby na to założyć, to jakieś sto osiemdziesiąt będzie.
Mhm. Kurczę, nieładnie pomalowałem, trzeba poprawić.
Dobra, nie przeżyły.
Jakieś sto, sto osiemdziesiąt nam trzeba.
Tam nieładnie pomalowałem.
No czyli ta na pół będzie szło.
Zakurzyły się to już też, to trzeba umyć. Albo wytrzeć chociaż, też to takie jeszcze osrane.
To jeszcze coś ostre.
Na szczęście. Srak naptał.
Bo zawias wystaje.
Od czterdziestu trzech do czterdziestu sześciu ma być. Jest, wychodzi czterdzieści sześć.
Czekaj, bo te drzwi się góro, góro wystają poza słup, a dołem chowają się w słupie.
Można jeszcze do, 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 do słupa do, dosunąć centymetr?
Góro.
Centymetr można
Czekaj, nie.
Góro i centymetr można.
Nie w tą stronę. Nie w tą stronę.
odsunąć.
Do mnie, że tak powiem. Coś pomyliłem się.
To do ciebie to tak,
Tak nie wali.
tak średnio, bo już nie, nie będzie za bardzo za to złapać.
Milimetr.
A jakby o jeden trapez w tamtą stronę posunąć, ale to będzie Będą drzwi zaczepiać trochę o ten. Blacha będzie się zaczepiać o słup dołem.
Co?
Od połowy słupa. Bo ten słup jest jak krzywo.
No i zawiasy sobie wystawię.
Co nie da się centymetr, da się centymetr w lewo.
Okej. Znaczy do ciebie?
No.
O tam, w tę stronę?
No.
No to jak się da, to szybko.
Znaczy w lewo, w prawo, co ja gadam.
To jest na równo w tej chwili. W tej chwili jest na równo.
No to nie będzie na równo drzwi. Dobra, da się centymetr.
Czekaj. Od czterdziestu trzech do czterdziestu siedmiu i pół.
I to trzeba wytrzeć. Kurczę, opalarkę trzeba będzie przynieść. Wysuszyć.
Trafi tutaj. Trafi. Trafi. I to tak idealnie.
Dobra, bo tam ona, ona jest krzywa, ta belka.
Ej! Na minimum go nastaw!
Dobra.
No urwiesz.
Widzę. Widzę, co robię, nie?
Właśnie nie zauważyłem tego.
No i teraz,
No i teraz dobra, tu już przyłapany, to stój.
teraz tu, to tu go
To teraz ja bym tutaj przyłożył poziomnicę i walnął tutaj wkręta.
no tak.
No to dobra, nie ma problemu. No to też? No tak, to już nie trzeba.
Tak.
No.
Ile Łukaszek?
Czekaj, bo... O, tutaj jest ta śruba dziwna.
To jest ten.
I poczekaj chwilę jeszcze.
Czekaj, czekaj, Rafał, nie pan jest rejon.
Ja nie palę, tylko się przymierzam, w którym miejscu, żeby trafić, nie? To i o, tutaj też można dać. O, w tym kancie, w tym kancie zapunktujesz, to trochę ją zegnie tą blachę, co się komu stanie, no już. A będzie trzymać. To już lepiej jak będzie trzymać, a będzie trochę zgięta, niż miałoby coś tam wyrwać, ale to co tu wyrwie?
No, to się
I jeszcze i tak krzywo utniesz, to całkiem wyjdzie.
No tak. Trzeba gdzieś się nauczyć.
No. <laughs> Tak chciałeś dokładnie zrobić i teraz... O, to, to tylko drzwi do stodoły.
Pięknie. No tak coś. Jakby ten...
Chyba to tempo jest coś może.
Nie, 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 nie. Tempę to nie jest.
To może się ustawia do grubszej, cieńszej blachy.
Tylko, tylko, tylko tu jest jeszcze taka regulacja fajna.
<laughs> Pytał się, czy umiesz się tym obsługiwać?
No to się nauczę.
Umiesz.
Powiedziałem.
<laughs> Nie powiedział nic. Umiesz.
O Jezu, sobie poradzisz.
No to można jeszcze przynieść ze stodoły ten kawałek blachy i się uczy.
Nie.
No, może na prostym będzie lepiej.
O tu na, na tym jakby szło, to by elegancko szło.
Możliwe.
Może to trzeba było... O, tutaj ociąć. Za garbem nie wszedł. Dobra, pierwszy raz się gówniano ucięło. Drugi raz się poprawi człowiek.
Drugi raz się będzie mniej gówniano. A już za ostatnim to będziesz wycinał tak, że...
Albo tu, albo tu dalej. Tu dalej można było.
Tutaj gwoździe były, nie zauważyliśmy, się blacha po... podrapała. Na nic, na nic.
Co?
No, że blacha się podrapała.
Myślałem, że to źle.
Nie no, to dobrze, no. Przecież ja to wymyśliłem, no to chyba dobrze, nie?
No to tak mówisz na nic.
Gdzież bym mówił, że źle.
A masz tu gumę?
Co?
Masz tu gumę, żeby założyć?
Nie tutaj, w Jasionce jest.
Przyduś tam, Rafał, przyduś, żeby ona nie wsuwała się.
Nie, Łukasz. Mijasz się z powołaniem, ty jesteś człowiekiem renesansu, orkiestra.
A zaraz renesansu.
Ty, nie ma ostrych rantów, nie pokażę.
Ktoś się będzie zastanawiał, jak te drzwi otworzyć.
No, bo takie są.
Jedna blacha. Nie, bo to na środku wkręta nie ma. Ale, ale normalnie te, ale linia tych wkrętów to jest jakby kształt.
To można dla zmyły wkręcić. No bo mnie się czepiasz, że ja nie umiem, a sam krzywo zrobiłeś.
Bo nie, nie odrysowałem.
Bo to jest
Albo ja nie odrysowałem, jakbym krzywo odrysował. A nie no, na dole to też pięknie są. Nie, dobra, dobra.
jest artystyczne.
Może, możebnie. Jeszcze wyszła ciekawa sytuacja. Trzeba drzwi poprawić. Myśleliśmy, że tu nie będzie znaczenia. A tam od, odchodziły. Dołem była za duża szczelina. I przez to trzeba teraz tam nadciąć, tu rozciąć, trochę je odchylić i zespawać jeszcze raz. Bo blacha by źle wychodziła. No trochę się zawiasy pomyliły. Nieznacznie.
Pierwsze powinny być najładniejsze. Czekaj, tu za mocno skręciłem.
Co?
Przeważnie albo pierwsze, albo drugie najładniejsze wychodzą.
A tutaj trzecie wyszły najładniejsze.
Trzecie wyszło.
Ale jeszcze czwartych nie zrobiliśmy.
No, czwarte to przeważnie byle.
<laughs>
Zobacz.
Słuchaj, jeden inżynier, drugi magister inżynier. Jak to mogło się nie udać?
No trafia. Tu będą, tu nic, to się da śrubki przykręcić.
No.
Czyli trzeba będzie blachę ciąć praktycznie po drzwiach.
O. Przyłożyć, odrysować i kątówką opierdzielić w poprzek.
Nie no, tutaj to można,
No.
można tymi nożycami jeszcze o to wyciąć.
A, za się będziesz męczył. Ty nie się krzywda nie stanie. Tu. Pod, nie jest na dachu, tylko pod dachem.
No, powiedzmy.
Można jeszcze maznąć.
Ech. Tu mamy czakusia zdobycz, która była pod blachą. Blachę podnieśliśmy, a czakuś bohatersko chwycił za szczura. No i mamy co mamy. No i jak to się przykręci, to ono trochę, ale nie dużo. Prawie co nic.
Tak do końca nie może być, bo będzie ze trzy milimetry pewnie wystawać wkładka. Przecież i tak najkrótsze chyba wziąć.